3, 2, 1.
Ojejciu. Ale jeszcze trampoliny męczące, no. Która to godzina? O ludzie, jest tak późno, ja nie wiedziałem. Ja muszę jeszcze cały świat, muszę wszystkie prezenty dzieciom wszystkim na świecie rozwieźć. Przecież ja nie zdążę, jak tutaj... Zaraz zamkną mi tutaj te trampoliny. Matko jedyna, matko jedyna. O nie. O nie. Co robić, co robić? Los, no co ja teraz zrobię? Co ja teraz zrobię? Matko jedyna, ja nie wiem. Co robić, co robić? Wiem, zadzwonię do Rudolfa. Niech on tym razem sam weźmie wszystkie prezenty i rozwiezie dzieciakom. No, ucieszę się nawet, bo ostatnio coś mi wspominał, że chce być bardziej samodzielny. Dobra, jakoś to ogarniemy, tak? Rudolf, Rudolf. Rudolf. Ostatnie połączenia. Dzwonimy. No nie odbiera ten Rudolf, no to ja nie wiem, co ja teraz zrobię. Co ja teraz mogę zrobić? Przecież to dzieci przecież po prostu będą tak zawiedzione, że ja nie wiem. A wiem, co jeszcze mogę zrobić. Przecież mogę obdzwonić cały świat. Wszystkie dzieci na całym świecie. Ktoś pewnie go widział gdzieś tam i pewnie może mi pomóc znaleźć Rudolfa. Tak, dobra. Dobra, to może tak. Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły. Dzieci z Bullerbyn. Dobra. Dzieci z Bullerbyn, halo, halo. No, poczta głosowa się włącza. Kto tu... Kogo tu jeszcze mamy? Dzieci z klasy 402 to nie, dzieciaki rządzą. Dzieci z SCh Kids, o one właśnie były takie, pamiętam, takie fajne, ogarnięte, to one pewnie coś wiedzą. Proszę bardzo, FaceTime. Okej.
O, telefon dzwoni. Jeny, patrzcie, Mikołaj!
Ale epicko! Ale fajnie.
Jany.
Powiem każdemu w szkole, chyba mi nie uwierzą.
Chyba ci nie uwierzą w szkole, co? A tobie uwierzą, Łucja?
Nie wiem.
Pewnie nie. Dobra, słuchajcie, odbieramy, bo on pewnie się za chwilę wyłączy. Halo?
No dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Święty Mikołaj. Ja moi drodzy, mam pewien problem. Jakby to powiedzieć, muszę rozwieźć prezenty, ale nie mogę, ponieważ no utknąłem w parku trampolin. Tak się troszkę zaskakałem i mi zamknęli drzwi, no i tak to wyszło. <laughs> No i słuchajcie, i potrzebuję waszej pomocy. Ja potrzebuję, żebyście znaleźli mojego pomocnika, mojego głównego tutaj renifera Rudolfa. I ja słyszałem, że on jest gdzieś, odwiedza teraz znajomych i odwiedza rodzinę na warszawskim osiedlu, się nazywa Praga Zoo. I on tam właśnie teraz podobno sobie jest.
No to dobrze się składa bardzo, Mikołaju, bo my jesteśmy w zoo, prawda? Już zaczęliśmy chodzić.
Tak.
To co, pomożemy mu szukać tego Rudolfa?
Tak.
Dobra, to ci pomożemy chętnie, tylko powiedz, jak mamy to zrobić?
No to świetnie, słuchajcie, to cudownie, cudownie. To ja już wysyłam teraz mailem tam na portiernię tego osiedla, wysyłam listy gończe, takie plakaciki gończe z podobizną Rudolfa, żeby wam łatwiej było go szukać. O proszę, już na portierni możecie sobie takie plakaty odebrać i będzie wam łatwiej go tam wyszukiwać, nie?
Dobrze, Mikołaju, słuchaj, to my pójdziemy do tego pana w portierni i on pewnie ma te plakaty, które już przysłałeś. Dobra, to lecimy, żebyś nie musiał długo czekać. Pomożemy ci, prawda, z tym reniferem? No, to lecimy, pa, pa!
Tak.
To super, to ja czekam na informację w takim razie od was. No papa, kochani, papa.
Dzień dobry, proszę pana, bo dzwonił do nas Mikołaj i musimy szukać renifera i mieliśmy, podobno Mikołaj panu wysłał takie zdjęcia śledcze. Przysłał?
Przysłał.
O, to dobrze, dziękujemy, super, patrzcie, mamy zdjęcia śledcze.
Proszę bardzo.
To chyba go znajdziemy, co?
Tak.
Ekstra, no to fajnie, piąteczka. Super, ale będzie przygoda ekstra. Super, no to chodźcie. Idziemy dzisiaj? No i słuchajcie, co robimy dzisiaj? No to lecimy. Widzieliście go, Rudolfa?
Tego. Tego. Widzieliście?
Nie, to mamy dalej. Nie, chodź. O, no to słuchajcie, biegniemy do nich, co nie? Chodźcie.
Hej, widzieliście renifera? A gdzie poszedł?
Stefan, zagadaj go głośno.
Hej, pan goryl! A może idzie spać?
Gorylu, widziałeś Rudolfa?
Pokręcił głową.
Nie widziałeś pana Rudolfa? O takiego?
Ale szuka go.
Szuka go?
Tak, bo tak robił o tak.
Usłyszał nas, ale ekstra.
No, siemaneczko, mordeczki, no, to, tak, był Rudolf, tutaj Rudolf i Rudy go nazywam, nie, bo to takie moja mordeczka, taki, to mój kuzyn jest w ogóle, nie? No i tak, ja pamiętam jak z tym Rudim, no był, nie, poszedł, tam poszedł tak w ogóle coś, tam poszedł dalej. No ja pamiętam właśnie jak Rudy tam, wiecie, żeśmy lataliśmy po osiedlu, nie, żeśmy latali, nie, jak mieliśmy tam, byliśmy te brzdące dwa, co nie, on i ja. No i tak żeśmy latali, fajny ten Rudy zawsze był. No i tak, ale słuchajcie, muszę lecieć, bo mecza grają, muszę tam kibicować, także no, trzymajcie się.
Idziemy. No daleko. Gdzie jest ten Rudolf? Hej, dzieciaki, patrzcie! To jest chyba jakaś ciocia Rudolfa. No taka może daleka kuzynka, nie? Taka kuzynko ciocia. Zapytamy, może ona coś wie?
Taki z czerwonym nosem. Już bym chciał go znaleźć.
No właśnie, już byśmy chcieli znaleźć tego Rudolfa z czerwonym nosem w końcu.
Tak.
Ciociu, widziałaś o takiego Rudolfa? To taki renifer, na pewno go znasz.
No dzieci, tu był Rudolfik, to jest mój taki kochany. Ja pamiętam, wiecie, puci te polisie takie tuci, a tak do pochwycenia za te polisie. Malutki, wiecie, ja mu pieluszki zmieniałam, opiekowałam się nim, odbierałam go z przedszkola, byłam jego ulubioną ciocią, no ale potem urósł, no i już wiecie, musiałam mu powiedzieć papa. No właśnie i też katarki często miewał i tam nosek mu podcierałam, prawda, nosek, taki nosulek czerwony mu został, no. Tak, tak, idźcie, szukajcie go tam, pobieg dalej odwiedzać rodzinkę. Pa!
Pani Mikołaja, musi tu gdzieś być. Ja kocham tak Czy widziałeś Rudolfa? Bo już bardzo chcę go znaleźć. No, nie możemy się doczekać, bo bardzo jestem śpiący i chce mi się jeść.
Ja też jestem głodna już, wiesz?
Rudolf, tak, pamiętam go. Zawsze miał takie wielkie marzenia. Chciał podróżować i pomagać innym. I pamiętam, że lubił trzymać się ze świętymi. Miał swoją grupę młodzieżową, taką, jak ona się nazywała? Leony? Nie, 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 Trelony, a też nie farmazony, a nie, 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 chyba, neony od tych nosów kolorowych. A, dobra.
Czy tutaj był? No był i poszedł dalej odwiedzać rodzinę. No tak, poszedł tam poszedł.
Patrzcie, Rudolf, Rudolfie, znaleźliśmy cię!
Ale o co chodzi? Wy jesteście moimi fanami? Chcecie autografy, tak? Mogę wam dać.
Rudolf, my cię szukaliśmy!
Co?
Zobacz, pokazywaliśmy twoje zdjęcie wszystkim zwierzakom, bo musieliśmy cię znaleźć.
Ale o co chodzi?
Właśnie, szybko musisz ruszać, Mikołaj utknął, musisz mu pomóc roznieść prezenty.
Właśnie, mało czasu.
Bo nie, no po prostu ja sobie tutaj gadam, sianko jem, takie soczyste.
Rudolfie, ale nie możesz się tak objadać ciągle. Mikołaj cię naprawdę potrzebuje, prosimy cię, no.
Jak ten Mikołaj, beze mnie to by tych świąt nie było.
No naprawdę, chodź. Już przestań jeść, chodź, chodź, chodź.
No dobra, pokażcie mi drogę do wyjścia.
Chodź szybko. Mało.
Ej, dzieciaki, naprawdę bardzo dziękuję wam za pomoc. To ja mam na początku jeszcze dam wam prezenty.
No, bo chyba zasłużyliśmy, prawda? No, bo pomogliśmy Mikołajowi.
No, tak.
Ciekawe, co tam jest schowane. Ja się już cieszę.
Proszę.
Jany.
Chyba sianko.
Proszę.
A, sianko na pewno. Czy tam jest tylko sianko?
Proszę. Takie dobre sianko z zoo to najlepsze, proszę.
O nie. O, dziękuję. A dla mnie?
A jeszcze dla Stefana i nawet dla cioci się znajdzie, proszę.
O, dziękuję bardzo.
Słuchajcie, dzieciaki, to ja mam resztę prezentów już na moich saniach.
Fajnie.
To ja się spieszę i odjeżdżam szybko.
Tak.
To do zobaczenia. Dzięki, dzieciaki.
Do powodzenia, reniferze. Tylko się spisz, bądź grzeczny.
Pa!
Pa! Pa! Hej! Chodźcie mu pomachamy, nie? Cześć! Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam również moich gości.
Dzień dobry.
Gości, bez których nie ma świąt.
Uszanowanko.
Reniferze, Mikołaju. Drodzy goście, słyszałam, że wydarzyło się jakieś zamieszanie. O co chodzi?
No tam od razu zamieszanie, tam nie, tam.
Nie, żadnego zamieszania nie było. Nic takiego.
Dajcie spokój, jest okej.
Tak, bardzo. W ogóle to beze mnie tutaj by świąt nie było. Po prostu dzieciom prezenty rozwiozłem. No po prostu naprawdę. Dzieci kochane, gdyby nie ja, naprawdę, to by po prostu tych świąt nie było.
Przepraszam, panie Reniferu, panie tutaj Rudolfie, przepraszam bardzo, ja to w ogóle tutaj jestem twarzą tych świąt, tak? Ja jestem twarzą tych świąt. Państwo wiedzą, tak? O tym, że przecież pójdą państwo gdziekolwiek, pójdą państwo do tego sklepu takiego tam Stonka, czy jak to tam, co tam jest na półkach, proszę bardzo. To jest moja podobizna, tak? Tu podpisałem umowę z nimi.
No, takie średniawe,
Tutaj na przykład, przepraszam, tu na przykład 5 naraz zrobili mnie.
ale mniejszych już.
Ale mniejszych, ale 5. I droższe są. No inna firma taka. Albo, oj, Albo na przykład taki ciężarówka taka wielka też jest tam z moją twarzą, albo się pójdzie do galerii handlowej.
Ale a propos samochodów, to w ogóle ja cię wożę. Ja cię w ogóle wożę, to dzięki mnie w ogóle wszystko jest.
No wozisz, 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 ale dostajesz za to, przepraszam bardzo, przecież niezłe sianko, prawda? Ja tutaj nawet przyniosłem to sianko.
Ale to
Proszę, niezłe sianko.
Ale drodzy Państwo, sianko, jakieś tam
warszawskie sianko lepsze.
No jakie sianko?
ozdoby, ale nie tego dotyczyło pytanie. Chciałam Was tutaj zapytać, bo naprawdę słyszałam o poważnym zamieszaniu.
Prima klasa.
Powiedzcie, co się wydarzyło i tak postarajcie się jakoś troszkę stonować atmosferę, nie kłócić się, jesteśmy na wizji, prawda?
To może ja zacznę. Ja może zacznę. Ten pan bardzo nieodpowiedzialnie w najgorętszym czasie, w święta, wiadomo, że Mikołaj jest najbardziej zapracowany w święta, poszedł sobie gdzie? Poskakać na trampolinie, no po prostu nieodpowiedzialność. Ja jestem bardzo rodzinnym człowiekiem. Dlatego w święta, jak na święta przystało, trzeba je spędzić z rodziną. Więc pojechałam sobie na...
A praca to? W pracy jesteś.
Ale to nie można pracy przekładać ponad rodzinę. I pojechałam sobie, w Warszawie jest taka dzielnica, nazywa się, na Pradze, nazywa się Zoo. I tam pojechałem zobaczyć moją najbliższą rodzinę.
Tak.
Pojeść sianko z nimi, pospędzać czas. I w pewnym momencie grupa dzieciaków mnie stamtąd zabrała i mówi, że Mikołaj utknął.
O,
O! Co się wydarzyło?
ale no, pani redaktor, no bardzo przepraszam, każdemu się może zdarzyć utknąć w parku trampolin.
No przepraszam bardzo.
Każdemu się może zdarzyć, że go zamknął w parku trampolin.
Przepraszam, przepraszam. Pani redaktor, pani redaktor, w tamtym roku utknął w kominie.
Się może pani nie zdarzyło, tak?
W tym roku utknął na trampolinie.
Oj tam, oj tam.
Mikołaju, co masz do powiedzenia?
Ja tutaj, proszę tutaj jakby nie narzekać, panie Rudolfie. No za to sianko to naprawdę, no naprawdę, no nie wypada.
Ale naprawdę już, panie Mikołaju, po prostu to już jest szczyt niezorganizowania, naprawdę, nieogarnięcia.
Nie wypada.
Na trampolinie utknąć.
A jak się fajnie skakało.
Na trampolinie utknąć, no po prostu. A ja po prostu muszę za wszystkich po prostu tutaj jeździć, rozwozić te prezenty. Za wszystkich.
Okej, czyli rozumiem, że ostatecznie uratowałeś sytuację,
Tak, dokładnie tak. Ja uratowałem sytuację.
dzieci cię znalazły i rozwiozłeś prezenty.
Ja.
No fantastycznie, fantastycznie.
Tak, ja. Fantastyczny jestem.
Ja zrzuciłem 2 kilo na trampolinach.
Też gratulacje.
Dziękuję. Wszędzie to ja tu jestem.
No dobrze, słuchajcie, ale przestańcie narzekać, bo tu ciągle jest jakiś taki ciężki klimacik.
Ja narzekam.
Powiedzcie coś więcej o tych dzieciach, proszę.
Ja narzekam.
No, te dzieci, no pomogły te dzieci, bo ja tak właśnie obdzwaniałem dzieci z całego świata, żeby pomogły.
A skąd były te dzieci?
No najpierw dzwoniłem do dzieci z Bullerbyn, ale nie odebrały.
Aha, aha.
Poczta głosowa się włączyła. No to zadzwoniłem tutaj do dzieci z SCh Kids z Warszawy, bo myślę sobie, no Warszawa, nie, no to tak, myślę, takie ogarnięte No i zadzwoniłem, no i faktycznie tak, no pomogły, pomogły, ale...
O! Ale to te dzieci, Mikołaju, które w zeszłym roku uratowały śpiącą królewnę?
Tak, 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 to te dzieci.
To te dzieci, to one są sławne, takie znane.
Ja nawet słyszałam o nich. Bardzo, bardzo fajne dzieci.
A no to nie dziwota, że wam pomogły, no
To chyba te same, to chyba te same, no.
Takie ruchliwe, milutkie.
fantastycznie, no. To trafiliście na najlepsze dzieci,
No.
Naprawdę fajne dzieci, tak.
naprawdę.
Tak, więc to tak zadzwoniłem i tak właśnie, bo jestem twarzą świąt, to zadzwoniłem i
No to rewelacja.
Ale beze mnie świąt by nie było.
pomogły.
No dobrze, ale już przestańcie. Powiedzcie coś więcej jeszcze o tych dzieciach. To mnie interesuje, bo są dość sławne, prawda? Uratowały królewnę i tak dalej.
No tak można na nie liczyć, tak nam dzisiaj bardzo pomogły.
Mhm.
W ogóle pozdrawiam, kochane dzieci, pozdrawiam, pozdrawiam.
No
Pozdrawiamy dzieci z SCh
Rudolf, Rudolf, Rudolf,
pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Kids.
pozdrawiam. Prezent ode mnie dostaliście, pamiętajcie, że ode mnie.
Jesteście bardzo znane.
Tak, ode mnie, ode mnie.
No dobrze, czyli jakie jeszcze te dzieci?
Tak, no.
Coś o nich?
Jedno było takie, inno takie. I
A jedno to mówiło, że w zoo już było 54 razy.
No to ciekawe.
tak. Tak było.
Mhm.
No i tak chyba się były zadowolone były chyba z tego, że tak biegały w tej we w te.
No <clears throat> ale nie, nic dziwnego, słuchajcie, no przygoda z Reniferem, z Mikołajem, to musiała być dla nich fantastyczna, taka, wiecie, intrygująca, nie?
Za tym oto.
Tak myślę.
Tak.
No właśnie, proszę Państwa, odpowiedzmy sobie na pytanie, co jest najważniejsze w święta? Mikołaj, renifer z czerwonym nochalem, prezenty, czy może coś, czego nie da się zobaczyć, dotknąć, a nawet kupić? Oczywiście super jest dostać jakiś fantastyczny, wystrzałowy prezent, ale o wiele bardziej cenną, wartościową rzeczą jest przeżyć coś niezwykłego, prawda? To tak jak z Panem Bogiem. Też nam daje prezenty. Jakie? No na przykład pobyt w niebie, kiedy już tu na ziemi go pokochamy. Albo drugi prezent ważny, ochrona przed niebezpieczeństwem, kiedy pojawiają się jakieś trudności. Albo uzdrowienie, kiedy jesteśmy chorzy. To wszystko są fantastyczne prezenty i fajnie je otrzymywać, ale nie możemy zapominać o tym, co tak naprawdę jest najważniejsze i co powoduje, że jesteśmy super szczęśliwi. Co mam na myśli? Relacje z Panem Jezusem, Jego obecność w naszym życiu codziennie. To dopiero jest super przygoda, ta przyjaźń z Jezusem. I właśnie Mikołaju, Reniferze, chciałabym, żebyście to zapamiętali, również wy, dzieciaki przed telewizorami, że to jest najbardziej fantastyczna przygoda, owa przyjaźń z Jezusem. I generalnie myślę, Mikołaju i Reniferze, że gdybyście zaprosili Jezusa, żeby został waszym przyjacielem, to byście się tak nie kłócili. Tak o tym myślę i polecam.
A Państwu dziękuję za uwagę. Dziękuję, że dzisiaj byliście z nami. Mam nadzieję, że wywiad, mimo że troszeczkę tutaj było napięcia, podobał Wam się. Życzymy Wam wszystkim radosnych świąt. I na koniec piosenka.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. 1, 2, 1, 2, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas, drogie dzieci. 1, 2, 1, 2, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.